Laudetur Jezus Chrystus. Święty Paweł dzisiaj daje nam porządną lekcję, trudną lekcję i pokazuje, czym jest chrześcijaństwo. Życie każdego z nas składa się z tych dobrych chwil i tych gorszych. I niestety te gorsze częściej pamiętamy. Dzisiaj święty Paweł mówi nam jasno, mamy być zapatrzeni w Jezusa. I to jest kierunek. To Jezus wydoskonala nas w wierze. To On nam pokazał, jak mamy żyć, jak mamy się zachowywać, kiedy uciekać w modlitwie. Jezus. I tylko Jezus. Nie ma nic poza Nim. I chciałbym, żebyście dzisiaj bardzo mocno to zapamiętali. Niedawno mieliśmy w kościele wspomnienie świętego Maksymiliana Marii Kolbego. Większość kojarzy go z tego, że oddał swoje życie za niejakiego gajowniczka, za człowieka, który miał żonę i dzieci i zdecydował się, Maksymilian Maria Kolbe, na to, że on chce oddać życie. Czytałem niedawno dosyć ciekawą pozycję. Jestem numerem, czyli historię z Auschwitz. Książka bardzo ciekawa i polecam zerknąć. Autorzy tej książki próbowali pokazać, czego dokonali. Z obozu Auschwitz-Birkenau uciekli w sposób tak spektakularny, że Niemcy bali się do tego przyznać. Kiedy jakikolwiek z więźniów próbował ucieczki, na jego miejscu od razu tego samego wieczoru na apelu zostało zabitych dziesięciu, dwudziestu innych współwięźniów. Tym razem przez długi czas nie zginął nikt. Czterech więźniów postanowiło uciec z obozu. Zrobili to w następujący sposób. Uciekli samochodem niemieckim, ubrani w mundury. W samochodzie było mnóstwo pieniędzy i broni i uciekli przez główną bramę. Wydaje się to nieprawdopodobne, natomiast dokonali czegoś tak spektakularnego. I w tej książce pojawia się historia, krótka historia Maksymiliana Marii Kolbego. I właśnie ten człowiek dokonuje tam niewiarygodnego. Autorzy opisują, że wśród nich był jakiś ksiądz, katolicki ksiądz, który zachowywał się tak, jakby nie był z nimi w tym piekle. Przechadzał się patrząc w niebo, tak jakby z kimś rozmawiał, cieszył się trawą dookoła. Jeżeli gdzieś wyrósł kwiat, on od razu się nim cieszył. Potrafił pocieszać każdego z nas. I to jest trudne.
Dlaczego ten człowiek był wolny? Przecież żył razem z nami w piekle. Każdy marzył o ucieczce. Nie on. I po jakimś czasie zrozumieliśmy, o co chodzi. Można zabrać człowiekowi wiele. Można zabrać mu majątek. Można zabrać mu nawet tożsamość. Ale nie można zabrać wiary. Nie można zabrać Boga. Nie można zabrać mu Jezusa. I on to zrozumiał. On potrafił tym żyć. Święty Paweł dzisiaj pokazuje, że ten obraz chrześcijaństwa nie jest cukierkowy, ponieważ za chwilę dodaje jeszcze trudniejszą rzecz, że zamiast tych pięknych rzeczy Jezus przecierpiał krzyż, po to, aby nam było łatwiej. I właśnie o to chodzi. Jezus próbuje nam zostawić wszystko, co najważniejsze. Nawet uczył nas modlitwy. Mamy tak piękną modlitwę w Kościele katolickim, tak często niedocenianą nawet przez wierzących. Modlitwa Ojcze Nasz. Powtarzamy ją kilka razy dziennie. Jezus pokazał, co tutaj jest ważne i w jakiej kolejności mamy oddawać Bogu nasze życie. A większość z nas, ośmielę się nawet powiedzieć, prawie wszyscy, zaczynają tę modlitwę od samego środka, czyli chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Co to znaczy? Panie Jezu, proszę o to, o tamto. Proszę, żeby moja córka dostała się na studia. Proszę o to, aby mój syn dostał się do dobrej szkoły w liceum. Proszę o to, aby szefowa w pracy nie była dla mnie taka złośliwa. Wiecie, to jest niekończąca się litania próśb. Ale to jest środek modlitwy. Bóg pokazał nam wcześniej, co jest ważne. Od czego zaczyna się ta modlitwa? Od słów Ojcze Nasz. Czyli my jako chrześcijanie mamy uświadomić sobie, do kogo kieruję tę modlitwę. Do kogo? Tatusiu, do ciebie się zwracam. Któryś jest w niebie. To jest kolejne zdanie. Zobaczcie, my mamy nasze spojrzenie krótkie, jesteśmy krótkodystansowcami. Potrafimy spojrzeć na pół roku do przodu, rok do przodu. Czasami niektórzy starają się słuchać Pana Boga, ale na pewno nie mamy spojrzenia na całe życie. Dlatego to zdanie jest tak ważne. Bóg jest w niebie. Nasz tatuś ma spojrzenie na całe nasze życie. Dlatego musimy sobie uświadomić. Kolejne zdanie, które jest bardzo istotne. Święć się imię Twoje. I to jest klucz. Przecież życie chrześcijan, życie każdego z nas powinno polegać na tym, abyśmy walczyli o to, żeby ludzie poznali imię Boga. Jeżeli człowiek pozna imię Jezusa, on nie będzie skłonny do wojen, on nie będzie skłonny do nienawiści. Taki człowiek nie będzie próbował wyzyskiwać drugiego. Dlaczego? Bo ludzie poznali, co to znaczy Bóg. Kto to jest Bóg? I to jest bardzo ważne, aby to zrozumieć. Kolejne zdanie, które mamy. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Dla mnie to zdanie jest jednym z ważniejszych zdań w modlitwie Ojcze Nasz, dlatego że to od razu ustawia sprawę. Tatusiu, rób co chcesz. Tylko Twoja wola się liczy. Tylko Twoja. Nie to, jaki ja mam pomysł na swoje życie, ponieważ ja nie wiem, co jest dla mnie dobre. Tylko Twoja wola. Zobaczcie, jaką wolność trzeba mieć w chrześcijaństwie, aby Bogu tak powiedzieć. Tatusiu, rób co chcesz, a ja będę robił tylko tyle, żeby ludzie poznali Twoje imię. Choć ja nie wiem, jaka jest Twoja wola, dlatego na wszelki wypadek powiem: chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Czyli na wszelki wypadek proszę o to, o to i o to. Ale jestem świadomy, że pomożesz mi wtedy, kiedy nauczę się wybaczać drugiemu człowiekowi, kiedy nauczę się żyć w takiej wolności, jaką zaproponował nam Jezus, niezależnie od tego, w jakiej sytuacji się znajduję. Dlatego na początku podałem historię Maksymiliana Marię Kolbego. Historię człowieka, który był wolny. W chrześcijaństwie musimy nauczyć się rezygnować ze swoich marzeń, planów, ale nie dlatego, że Bóg się cieszy tym, że ja rezygnuję ze swojego życia. Żeby łatwiej nam było zrozumieć, posłuchajcie tej historii. Oto co zdarzyło się w obozie koncentracyjnym na terenie Niemiec. Był tam więzień, który tak wspomina ten czas. Cierpiałem z powodu swojej wiary. Wielkanoc tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku komendant obozu przywołał mnie do siebie. Stałem przed nim w łachmanach, owrzodzony i bardzo głodny. A on siedział przy świątecznym stole i zajadał z apetytem. Pomiędzy jednym kęsem a drugim zapytał z ironią, czy wierzysz jeszcze w tego twojego Boga? Odpowiedziałem, tak, wierzę. Wtedy wniesiono kawę i ciastka. Jedząc, komendant powiedział do mnie, twoja żona jest świetną kucharką. Nie wiedziałem, o czym mówi. Od kilku miesięcy twoja żona przysyła paczki z małymi ciasteczkami, które są bardzo smaczne. Boże, pomyślałem, moja żona i czworo moich dzieci głodują, odejmują sobie od ust, aby przysłać mi paczkę. Szatan szeptał mi do ucha, znienawidź go. Poprosiłem komendanta, by choć pozwolił mi powąchać to ciastko, ale nawet na to nie pozwolił. Śmiał się szyderczo i resztę wyrzucił do kosza. Modliłem się wtedy w duchu i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
Wojna się skończyła. Przeżyłem. Po dziesięciu latach postanowiłem odnaleźć tego komendanta, mojego prześladowcę, by wreszcie zakończyć tę historię. Nie było to łatwe, bo się ukrywał. Wreszcie dostałem adres i nie mogłem dłużej czekać. Natychmiast do niego pojechałem i tak się złożyło, że wypadło to Wielkanoc. Oczywiście nie rozpoznał mnie. Wtedy powiedziałem, jestem więźniem numer siedemnaście tysięcy pięćset trzydzieści jeden. Czy przypomina pan sobie Wielkanoc czterdziestego trzeciego roku? W jego oczach pojawił się paniczny strach. Czy wrócił pan, by się zemścić? Nie, odpowiedziałem. Wyjąłem ciasto i poprosiłem jego żonę, aby zrobiła herbatę. W zupełnym milczeniu piliśmy herbatę i jedliśmy ciasto, a po policzkach komendanta płynęły łzy. Nagle padł na kolana i błagał o wybaczenie. Wstałem. Powiedziałem, wierzę w Boga, którego nikt nie zdołał mi odebrać i w Jego imię przebaczam. Na tym polega chrześcijaństwo. To jest prosta droga do nieba. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.